Cześć dziewczyny, ja siedzę sobie tutaj przy ogniu i chcę opowiedzieć Wam taką historię. My tutaj mieszkamy już kilka lat, ale nigdy, nigdy nie rozpalaliśmy tutaj ognia. I myślę, że ja to przyciągnęłam taką swoją wizualizacją i chęcią, taką energią po prostu emanowałam dookoła, ponieważ ja mam tutaj telewizor i całą jesień ja oglądałam <laughs> tutaj przez telewizję na YouTubie jest takie wideo, atmosfera takiego właśnie kominka i taki fajny dźwięk, widok, tak można patrzeć, fajnie to wygląda. I nawet nie musiałam tego prosić, ale mój partner zrobił chyba już od tygodnia co wieczór rozpala tutaj ogień i mogę się cieszyć. Zobaczcie, siedzę tutaj z komputerem, ale o czym ja chcę Wam powiedzieć, dziewczyny, że ja to przyciągnęłam taką swoją energią, chęcią, postanowiłam, nawet nie stawiałam sobie cel, ale po prostu tego chciałam. I tego wszystkiego ja uczę w ramach swojego klubu, w którym już przeprowadziłam webinar o stawianiu celów, plus jeszcze będą dwa dodatkowe wideo informujące więcej i uczące więcej o tym, jak stawiać cele, aby one się spełniały. Więc dziewczyny, jeśli macie jeszcze jakieś marzenia, jakieś chęci, czegoś chcecie w życiu, albo czegoś chcecie, ale to nijak nie możecie osiągnąć, no to przychodźcie do klubu, bo tam właśnie w ramach tego pierwszego naszego miesiąca, no pracujemy teraz nad celami, żeby one spełniały się i poprzez nasze działania, i poprzez właśnie takie pasywne działania, jak to związane z tym kominkiem i z tym ogniem. I to może być drobnostka, ale takie drobnostki my możemy też przenieść na większe rzeczy w naszym życiu. Więc zapraszam dziewczyny bardzo. Wszystko jest w nagraniu dostępne dla Was. Jak najbardziej czekam. Zapraszam.